Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na moim kanale. Dziękuję, że jesteście tutaj ze mną. Dzisiaj mamy sobotę, dzisiaj zaczynamy dzień od śniadania. Zaraz coś wymyślę, muszę zobaczyć, co mam w lodówce i co mi się uda dzisiaj zrobić. Jak na razie ubrałam się, jestem wyszykowana. Dzieci powstawały, w sumie jeszcze Julianek sobie leży, Milanek już sobie chodzi, poszedł właśnie się bawić. Ja się pomalowałam, troszeczkę ubrałam. Za chwilę odsłonię też moje firanki, bo widzę, że jeszcze nie zdążyłam tego zrobić. I zaczynamy ten dzień. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zachęcam Was do tego oraz polubienie mojego filmu, jeśli Wam się spodoba. Także zaczynamy. Let's go with me! Odsłaniamy. Łohoho. Zobaczcie, tak jest na dworzu dzisiaj. Dzień nie jest słoneczny, ale też nie jest zimny. Wiewiórki sobie tam szukają pożywienia, widzę. No, także fajnie jest. Tutaj jeszcze też nie zdążyłam. Co, Julianek, znalazłaś? Co, Milanek, znalazłaś? Wow, no to super. Fajnie. To mamy choinkę. Zaraz ją sobie zapalimy. O, wszystko świeci się. Niedługo będzie trzeba już ją rozbierać, bo naprawdę nie wygląda za dobrze. Już te tutaj gałązki idą na dół. No ale jeszcze chwila, moment. Niech z nami się tutaj nacieszy. Milanek przyszedł mnie przytulić. Jakie fajne dziecko. Tęskniłeś się za mamusią? O. <laughs> Zobaczcie, jak fajnie. Dziecko przyszło do mnie, bo się stęskniło. On jak zwykle od rana ma swoje przebranie. Bardzo lubią się przebierać w różne zawody. Dzisiaj, kochani, będziemy robić na śniadanie takie właśnie coś. To jest książka Tigen Gerard. Ona robi bardzo fajne śniadania, różne obiady, szybkie, proste, takie właśnie jak ja lubię. Także to będzie dzisiejszy plan na dzisiaj. A do tego będziemy potrzebować właśnie te składniki. Będą potrzebne nam różne zioła. Ja mam bazylię, pietruszkę, koperek i będziemy też potrzebować masełko, płatki czerwonej papryki tutaj mam, będzie sezam, cytryna, 4 jajka, będzie potrzebny też nam tutaj garlic, czosnek, sól himalajska ja używam, tutaj mamy olej sezamowy i jeszcze będzie nam potrzebny jogurt. Także krok po kroku pokażę Wam, jak to wszystko wygląda.
Na samym początku, kochani, muszę zrobić ten jogurt, muszę go pomieszać. Do salaterki wkładamy jeden kubeczek jogurtu naturalnego, jeden ząbek czosnku, sok z jednej cytryny, skórkę z cytryny i szczyptę soli. Mieszamy wszystko do połączenia składników. Do patelni wlewamy wodę, jak się zagotuje, zmniejszamy ogień, dodajemy jajka, to będą jajka w koszulce. Do małej patelni dodajemy łyżeczkę oleju sezamowego, 4 łyżki masła, 1 łyżkę płatków czerwonej papryki, pół łyżeczki słodkiej papryki. Dodajemy też cytrynę i troszkę soli. Smażamy, nie mieszając, około 3-4 minuty. Zdejmujemy patelnię z ognia, wyjmujemy cytrynę i dodajemy troszkę sezamu, około 1 łyżkę. Mieszamy wszystko. Przygotowałam sobie wszystkie składniki, tutaj na mnie czekają. Mam też ten sos, który zrobiłam. To Wam pokażę, jak on później docelowo wygląda na daniu. I zaczynamy układać swoje śniadanie. Śniadanie najbardziej smakuje, jeżeli jest pięknie podane na talerzu i my właśnie tak zrobimy. Jajka też tutaj zrobiłam. One są bardzo bardziej ugotowane, dlatego że my nie lubimy takich lanych. No ale w połączeniu, mi się wydaje, z tym wszystkim wyjdą wyśmienite. Wykładamy najpierw jogurcik sobie na talerz. O. Wkładamy jajeczka na to i polewamy właśnie tym cudownym sosem, który prezentuje się przepięknie. Jak kto lubi. Posypujemy naszymi ulubionymi dodatkami. Tutaj ja mam koperek, bazylię, mam też pietruszkę i możemy zajadać. Zjadłam już śniadanie, było przepyszne, bardzo ostre. Jak ktoś nie lubi właśnie takiego ostrego śniadania, to proponuję mniej tych płatków papryki. My już zjedliśmy swoje śniadanko, a Milanek już je drugie śniadanko. Zjadł, jeszcze nie dokończył cupcake, ale to właśnie on tak ja zjada, tylko ten kremowy top. I mamy jeszcze malinki.
Kochani, ja już tutaj jestem, lekka teleportacja. Jestem w samochodzie, przyjechała mama i tata w sumie. Siedzi z dzieciakami, a my jedziemy do sklepu. A takiego sklepu? Jakiego sklepu? Do BJ'a, tak się nazywa. A będziemy wymieniać opony mamie, tak?
Mhm.
Zamówiliśmy już wcześniej i miały przyjść, mam nadzieję, że przyjdą. Jedziemy, mamy appointment, żeby je wymienić. Jestem w mamy samochodzie. Nie wiem, gdzie się włącza. Właśnie się pytam, jak to się włącza w ogóle samochód, bo każdy samochód ma inne włączanie. Tu i tu.
Mhm.
A, udało się. Chyba gdzieś nam się uda pojechać. Jedziemy. Co tam grasz?
Nic.
Swoje gry ulubione. Dobra, jedziemy. Przyjechaliśmy właśnie tutaj te opony zmieniać i musimy czekać 1,5 godziny. Dobrze, że tutaj jest sklep, do którego można iść i sobie pochodzić, zobaczyć, co tutaj fajnego można kupić. Spędzimy tu trochę czasu. Jak na razie widzę książki jakieś fajne, może na jakąś się skuszę, zobaczymy, co tutaj znajdę. Mama znalazła jakieś kurtki i chyba jej się coś spodobało. To jest taki sklep z różnymi rzeczami, od chemicznych po ubrania, po książki, jak widać, po ubrania. Także jakoś nam ten czas tutaj zleci. Wybór jest bardzo duży. Dla dzieci fajne książeczki. Nie wiem jeszcze, jaką wezmę. Tam są dla dorosłych. Aż 3 stanowiska. Tu mamy ulubiony lakier do włosów. Właśnie ten. No, tu mamy szampony Head and Shoulders. Ja nie używam, Robert używa. Ja kiedyś użyłam Head and Shoulders i łupież dostałam. Takie śmieszne rzeczy się stały z moją głową. Mamy też stoisko z kawami. Tutaj jest Starbucks, Verona, Pike Place Roast. A tu już inne. O, a tutaj są fajne różne rodzaje.
A to co to jest?
Kawa mielona. W tym opakowaniu mamy wszystko, co potrzebne nam jest do hot dogów. Proszę bardzo, musztarda, sweet relish i ketchup. Mamy taką stację z plackami, można sobie zamówić tutaj. Pani tam właśnie robi. O tak, już poprzewracała właśnie. Czekamy, aż druga strona się zrobi. O proszę, placuszek gotowy. On jest z orzeszkami, taki peanut butter z masłem orzechowym. Ja też mam placuszka i muszę wam powiedzieć, że ja bym dodała tutaj jeszcze cukru. No. Takie dziwne trochę połączenie. Ale może dla tych, co lubią. Bo mam tutaj <laughs> brudne usta. Może być. Mamy kawki też. Mieliśmy takie station z kawkami. Tam może widać za mną. No nie wiem, czy zobaczycie, czy nie. Ale popijamy. Nawet w sklepie można się kawki za darmo napić. Widzicie, co za fajny sklep.
No, fajne. To jest do próbowania, można sobie spróbować i jeżeli coś się spodoba, to można sobie od razu tam kupić na miejscu. Pijemy do dna, <laughs> na zdrówko. Pan tutaj sobie robi kurczaki, ma taką maszynę wielką i kurczaki się tam pieką na rożnie. Tu mamy już gotowe kurczaki. Zobaczcie, ile ich jest. Bardzo dużo.
Here, I have room on my left and my right. That's actually fantastic. So thank you for that, all right? And I appreciate that. I'm not sure they allow recording in the store or not.
Yeah, okay.
Okay.
Możesz wyłączyć. Jestem z powrotem i było bardzo śmiesznie. Trafiliśmy na takiego pana, który przyjechał i pokazywał nam w sumie jakieś noże, o których w ogóle my nie mamy pojęcia, ale niby są na całe życie i nie trzeba ich ostrzyć. I dostaliśmy taką karteczkę, że mamy się stawić w takie miejsce. Tam widzieliście trochę takie przywitki, gdzie to było, ale nie można było nagrywać, to tylko tak chwileczkę macie. I okazało się, że mamy super deal. <laughs> Wzięliśmy noże, także mamy deal życia, muszę wam powiedzieć. Jedziemy z tym dealem do domu. <laughs> Jestem już w domu. Chciałam wam pokazać, jakie te noże właśnie kupiłam w okazyjnej cenie. Tu mamy jedną paczkę. A gdzie druga? A to dostaliśmy w gratisie. Mamy jeszcze taką tarkę podwójną. I jeszcze takie trzy nożyki, ale mam je w torebce. Teraz wszystko wyjmiemy, zobaczymy, co tam w środku jest.
O, bardzo dobrze, że nie.
Otworzyliśmy już tą paczkę. A w tej paczce będą fajne rzeczy. O! Tada! Proszę bardzo. O, a ile tego? A nie, bo to tak pochowane, tak? A nie, to są w ogóle takie nóżki. W ogóle, no. Pomóż mi tutaj pootwierać tego wszystko. Jeden. Ten nóż pan pokazywał tam w tym sklepie, że on przecina drewno i młotek, żelazo normalnie.
Żelazo.
To on jest taki ostry, że aż się strach go bać. Mamy parę takich. I tu reszta takich innych nożyków. Też fajne. Zadowolona jestem z zakupu. Niam, niam, niam. Niam, niam, niam. Daj mi. Ja zjem.
Nie.
Why? Daj mamusi. No daj.
We can do this or this.
Ojej. Na zdrówko, kochanie. Ale akurat nagrałam ciebie, jak psikasz sobie. Milanek mówi, chodź mamusiu, pobaw się ze mną. No to przyszłam. Mamy tutaj takie zabawki.
Mamy już wieczór, szybko dzisiaj ten dzień zleciał, mieliśmy parę rzeczy tutaj do zrobienia i raz, dwa, trzy i wieczór mamy i postanowiłam zrobić nam kolację. Na kolację będzie zupa, zupa się nazywa zupa toskana, prosto z Italii. A ta zupa jest w tej samej książce, co robiłam śniadanie dzisiaj, czyli pani Gerard. Już się nie mogę doczekać, tej zupy jeszcze nie robiłam, to jest świeży przepis, ale mam wszystkie produkty. Byłam w tygodniu po zakupy i postanowiłam kupić wszystko, co potrzebne do tego przepisu, a dzisiaj sobie spokojnie to zrobię. Tu jest wszystko, co nam potrzebne do tej zupy. Ta zupa właśnie tutaj się pokazuje Wam na ekranie, jak ona ma wyglądać. Mamy tutaj składniki. Będzie potrzebny nam boczek, tak 4 listki mniej więcej. Kiełbaska taka, to ona jest taka italiańska ostra, bardzo smaczna. Będzie potrzebna mała cebulka, 4 ząbki czosnku, 2 takie łodyżki selera. Również będzie nam potrzebny wywar z kurczaka. Ja mam tu taki gotowy, 6 kubeczków, duża łyżka bazylii, duża łyżka oregano, płatki z czerwonej papryki i tak troszeczkę, niedużo. Sól, pieprz. Mamy tutaj też mleko kokosowe, które będziemy dodawać do tego. Mamy ten jarmuż. Tego jarmużu tyle, o, mniej więcej. Może trochę mniej dodam, nie wiem jeszcze. Zobaczymy. Potrzebny też jest ser parmezan starty. I mamy jeszcze kopytka. Ja mam kopytka takie italiańskie, a możecie na pewno zwykłe też polskie zrobić. Także zabieram się za robotę. Mam nadzieję, że wyjdzie mi tak jak na obrazku. Wkładamy boczek na patelnię i smażymy, aż będzie chrupiący. Ja dodałam łyżeczkę masła, gdyż było za mało tłuszczu w boczku. Jak boczek się upiekł, wyjęłam go na talerzyk, a do tłuszczu dodałam kiełbaskę i cebulkę. Smażyłam około 8 minut. Po upieczeniu kiełbaski z cebulką dodajemy seler i czosnek i od czasu do czasu mieszamy. Około 2 minuty, aż seler będzie miękki. Dodajemy 6 kubeczków bulionu, łyżkę bazylii, pół łyżeczki oregano.
Troszkę płatków czerwonej papryki, pieprz i sól do smaku. Zwiększamy ogień i gotujemy do połączenia się smaków, około 5 minut. Dodajemy jarmuż, chwilę gotujemy. Zmniejszamy ogień na średni, dodajemy 3/4 kubeczka mleczka kokosowego i 1/3 kubeczka sera parmezan. Dodajemy kopytka, gotujemy wszystko około 5 minut, żeby smaki się połączyły. Dzisiaj z mamą zajechaliśmy jeszcze do jednego sklepu. Tam w ogóle nie nagrywałam dla Was nic, ale kupiłam obraz. I on jest za mną. Powiedzcie mi, kochani, czy on w ogóle tutaj pasuje. Tutaj jest w takiej sekcji jadalnianej i dokładnie nie wiem, czy to o to mi chodziło, czy nie. Napiszcie mi w komentarzach, co o tym myślicie. On wygląda tak. I chciałam go powiesić właśnie w tym miejscu. Tutaj mamy stół. No nie wiem, jak myślicie, pasuje tutaj, czy nie pasuje? Czekam na komentarze. Już nałożyłam naszą zupkę. Ja już spróbowałam, naprawdę bardzo dobra. A teraz zobaczymy, co Robert powie na ten temat.
Zobaczymy.
Bo też tutaj jest. Tak, prezentuje się tak. Smaczna. Dojadaj, kochanie, spróbuj. I ocenisz, czy dobra, czy ci smakuje.
Pyszna. Super.
Smacznego, no ostra jest. Wow, mamy tutaj strzelaninę. I zobaczymy, kto tu wygra.
Get you! Get in!
Oj, oj, oj. Co tam, Milanek, masz?
Ej!
Naboje? A gdzie Julianek?
A gdzie mój pistolet?
O, Julianek też jest.
Au! Gdzie mój pistolet?
Julianek, nie dajesz się? Próbujesz szybko naładować pistolet? Okej, szybko, szybko, bo zaraz będziesz miał attack time! <laughs> Tatuś próbuje się zakryć balonami.
Hey, don't shoot me!
Uwaga, uwaga, ja idę! Lubisz się bawić z tatusiem? Milanek? Lubisz się bawić? Wow!
Było blisko.
Było blisko.
O Jezu!
Co się tam dzieje?
Aj! Było blisko. Ach, gdzie Milanek jest? To było blisko.
Jest jeden poszkodowany.
Milanek, jest wszystko w porządku? Ja cię uratuję.
Oj, udało się.
Uff.
Au! Dostałem w palec.
Dobrze, kochani, zjedliśmy już właśnie tą kolację, była przepyszna, Robertowi też smakowało, mi również i chciałam się pożegnać z Wami, a żegnam się z Wami z łazienki, bo chciałam Wam pokazać jeszcze, jakie produkty używam do demakijażu twarzy i jakie produkty używam na noc. Na początku użyję z Forever Infinity taki cleanser. O! Jak umyję twarz, to potem od razu założę taki tonik. Tonik to musi być od razu po myciu twarzy. I używam tutaj pod oczy kremik z Estée Lauder Advanced Night Repair Eye Cream. Bardzo go lubię. A potem na koniec na noc założę ten krem też z tej linii Infinity by Forever. I to będzie moja pielęgnacja na dzisiaj, kochani. Także był to bardzo fajny dzień, muszę Wam powiedzieć. Produktywny. Zrobiłam fajne śniadanie, zrobiłam fajną kolację, byliśmy w sklepie, kupiłam te noże. Działo się dzisiaj bardzo dużo. Także dziękuję, że byliście z nami. Postawcie kciuka w górę, jeżeli podobał Wam się mój film i zasubskrybujcie mój kanał. Będzie mi bardzo miło. Dziękuję, że byliście ze mną. Do zobaczenia następnym razem. Do usłyszenia. Pa, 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 pa.